Witajcie, moi drodzy, z tej strony witam was. Nie Lukaso Monato, wiem, że niektórzy jeszcze liczyli, że jednak to sen. Nie. Od dzisiaj już, sami już, nawet nie od dzisiaj, witam was Darks Live. Na tym oto nowym kanale, na który widzę, że już kilka osób zdążyło się przenieść. Nawet przejrzeć moje te trzy materiały, które już tu były zamieszczone, typowo gameplayowe. A dzisiaj przychodzę, no w tym też z niezbyt długim, mam nadzieję, takim krótkim, takim filmem bardziej informacyjnym, ale wydaje mi się, że dość istotnym, bo wielu się na pewno przyda informacja o tym, co tak naprawdę na tym kanale będzie się teraz pojawiać. Raczej zaskoczeń nie powinno być, więc przejdźmy do sedna. Na pewno już widziałem pytanie pod tym ostatnim odcinkiem o migracji, czy będzie znowu Q and A. Cóż, mogę odpowiedzieć tak, będzie co Q and A, ale w pewnym sensie w zmienionej formie. Co mam na myśli? A to, że tą serię będę tak naprawdę teraz nazywać hmm, tygodnikiem. Chciałem, że tygodnik z Wrocławia, chciałem jeszcze coś, coś dodać, ale na razie tak po prostu ogólnikowo tygodnikiem. Na czym by to miało polegać? Więc myślę, że w takim hmm, tygodniku może żebym podzielił się czymś, co moim zdaniem wydarzyło się w ostatnim tygodniu, czy to gdzieś tu na mieście, czy gdzieś w mojej pracy, na ile bym mógł to zrobić, coś w swoim życiu, takie gadu-gadu. A na koniec odpowiedziałbym tak na około dziesięć, maksymalnie dziesięć pytań, które by się pod odcinkiem pojawiły. Ponieważ mam, mam tak naprawdę zamiar swego rodzaju takie zasady wprowadzić odnośnie zadawanych pytań. Tak, pamiętam, że kiedyś coś takiego robiłem pod Q and A na tamtym kanale, ale to chodziło tylko o oznaczenie pytania. Więc owszem, będzie to co było, czyli że pytanie musi być oznaczone. Zatem musi być P w nawiasie okrągłym. Tak, jeżeli pytanie pojawia się po raz pierwszy. Czemu mówię po raz pierwszy? Ponieważ, jak już mówiłem, może się tak zdarzyć. W sumie nie mówiłem o tym, mówiłem bardziej o tym, że będę wybierał te pytań maks dziesięć. Ale może się ich pojawić więcej. I tu kolejna ważna ma być zasada. Pytania mają być jak najbardziej te rozbudowane, odpowiednio rozwinięte sensownie. Nie jakieś króciutkie, jednowyrazowe pytania, czy coś tego typu, bo najpewniej to pójdą tak naprawdę ziup na pierwszy rzut do odrzucenia.
Chcecie zadać mi pytanie, żeby to jakieś było konkretne, zrozumiałe, bez jakichś ukrytych dziwnych znaczeń, normalne pytanie. Może się jednak zdarzyć, że z wylosowanych dziesięciu pytań jakieś się nie pojawi. Wtedy owszem, możecie je ponownie dać pod nagranym odcinkiem, ale żeby było wiadomo, że ono się pojawia po raz kolejny, identycznie to samo, dajecie wtedy nawias kwadratowy. No raczej chyba nie muszę już pokazywać. Raczej wiadomo, co to za nawias. Ale jeżeli na ironię, a przewiduję, że tak może też być, to pytanie też się nie pojawi. Na przykład albo będzie więcej tych kwadratowych, albo nie. To jeszcze będzie jedna szansa, ale wtedy to już trzeba je dać. Hmm, tu jeszcze jest chyba jeden rodzaj nawiasów. Jak one to są? Te w matematyce, kurde, jak one się nazywają, nie jestem pewien. Jest ten trzeci rodzaj nawiasów. Zresztą jak się wejdzie na klawiaturę, zajrzy na nią, to widać, że nad kwadratowymi są jeszcze takie, nie wiem, dziubeczkowe. Chyba tak, nie wiadomo, dziubeczkowe. No są to wtedy dla mnie znak, że ten pytanie się już po raz kolejny pojawia i że trzeba faktycznie na nie odpowiedzieć. Zabrzmiało tak, zabrzmiało z tymi ostatnimi nawiasami, no ale dobra, no krótko mówiąc, pytanie pojawia się po raz pierwszy, dajecie nawias okrągły. Po raz drugi kwadratowy. Po raz trzeci dziubeczkowy. Ale ma być to uczciwie zrobione, bo ja będę kontrolował, czy faktycznie to pytanie się już pojawiło wcześniej, wierzcie mi. Więc lepiej nie kombinować, szczególnie próbując zmienić jego treść w jakiś sposób, tak żeby wydawało się, że jest inne. Wtedy to pytanie może nawet będzie usunięte, jeżeli ktoś będzie tak próbował trochę mnie oszukiwać. Ale mimo wszystko liczę na waszą uczciwość, że jednak hm, nic się w tym względzie nie zmieniło. Myślę, że, że to będzie no, na pewno taka seryjka. I oprócz tego jakieś gameplaye, no myślę, że to na pewno. I nawet użytkownik pan Wacek zadał pytanie bodajże pod odcinkiem z finału Tartarusu na mojej ognistej postaci, czy będzie o Residencie. Cóż, zakładam, że chodzi o remake'a, który miał debiut właśnie w tym roku, parę miesięcy wstecz. I najpewniej coś, myślę, że to nagram jako pierwsze tutaj. Ale pierwsze, jeszcze zanim to zrobię, chciałbym sobie skończyć na spokojnie kampanię, którą miałem rozpocząć. A dokładnie chciałem podczas niej zrobić tam dwa osiągnięcia, czyli zrobić speedruna, czyli poniżej ośmiu godzin przejść całą grę. Po co postanowiłem połączyć z przejściem gry, wykorzystując wyłącznie pistolet. Tu jest bodajże taki najlepszy, to jest Red dziewięć i noże. Chciałem te dwa osiągnięcia połączyć. Czasem zdaje się też, że to nie jest łatwe, no chyba że zacznę sobie <laughs> tymi nożami ciachać, ciachać.
No mogę po prostu trochę iść na odważnego. Ale tak, jak myślę kończę tę kampanię, to jakiś termin sobie wybiorę do rozpoczęcia nagrywek. Jaki się zobaczy. Może dzisiaj już ją spróbuję ukończyć, może innego dnia. W końcu, no, są dni, że do pracy będę jeździł, to też różnie będzie. Tu jeszcze muszę zająć się zadaniami, bo jednak na, na studiach no, się otrzymuje jakieś prace, że trzeba zrobić, żeby zaliczyć dany przedmiot. W zimie później mi dojdą egzaminy, no ale to dopiero hmm, luty, więc to niby trochę czasu, ale wiadomo, ten czas zleci szybko, już przecież pół listopada za nami. Już dzisiaj dziewiętnasty, zaraz dwudziesty, zaraz grudzień, no to <laughs> zleci szybko, że ani się obejrzymy, a już będziemy <laughs> kolendy śpiewać. Ale dobra, myślę, że ode mnie to tyle z kwestii informacyjnych. Więc jak najbardziej już pod tym odcinkiem można zadawać pytania. Jaki jest taki termin finalny dla tych pytań? Sobota. Żeby maksymalnie pytanie pojawiło się w sobotę. Także mógł w niedzielę sobie już przejrzeć te pytania, jakieś hm, wylosować tę dziesiątkę i udzielić odpowiedzi. Więc jeżeli jakieś pytanie zauważy, że gdzieś się pojawiło w niedzielę, ja to będę po prostu widzieć, no i ono się nie pojawi. Więc do soboty jest na to czas. Myślę, że to jest aż nadto czasu. I w niedzielę postaram się taki pierwszy odcinek hmm, z tygodnika nagrać. Najpewniej tego czasu jeszcze zdążę ustalić, czy dorzucę jeszcze jakiś człon, czy, jak, czy może zostanę przy tej ogólnej nazwie. Się zobaczy. Zatem dzięki Wam za uwagę i do zobaczenia w pierwszym odcinku z takiego tygodnika. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. No i cóż więcej mogę rzec. Cześć, moi drodzy.